W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Witajcie. Cieszę się, że strona jest tak licznie odwiedzona przez Was. Strona odnośnie Michała Archanioła na stronie głównej ostatniapomoc.pl. Skoro tam tak licznie przybywacie codziennie i to w takich naprawdę wielkich, wielkich liczbach, w ilości chciałem powiedzieć, to no, potrzebujecie tej pomocy. Cieszę się, że tam coś odnajdujecie, co jest dla Was interesujące i odnajdujecie tą pomoc przede wszystkim, której szukacie. Nagrywam to, ponieważ wydaje mi się, że powinienem to powiedzieć. W sytuacji ogólnie panującej na świecie, u nas w kraju. Co to ma wspólnego z Michałem Archaniołem? No, wydaje mi się, że bardzo dużo. Wydaje mi się, że to jest taki czas, w którym ludzie na ziemi kłócą się między sobą, przepychają się. Interesy jednych drugimi, chciwość, pieniądze, te wpływy, to wszystko. U nas w kraju nawet telewizje się kłócą. Nic dziwnego w tym, że politycy przed wyborami tam się kotłują. Zazwyczaj jest to wpisane w krajobraz takich zdarzeń. Natomiast to, że nawet i telewizje się kłócą, no to znaczy, że jest jakaś walka o coś. O coś ta walka jest. I to nie tylko o władzę. Wydaje mi się, że tu jest w ogóle ukryte coś, czego my nie widzimy, a właśnie Michał Archanioł z tym walczy. To są te zasadzki, gdzie jest w modlitwie a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. I to są właśnie te jego sidła, w które on tam gdzieś nas chce wpakować. Pan Bóg stworzył ten piękny świat. Ptaki, kwiaty. To wszystko istnieje pomimo tego, co obecnie dzieje się na świecie. Wystarczy opuścić skupiska ludzkie, wyjść gdzieś na zewnątrz, bardziej za miasto, zamknąć oczy i wziąć głęboki oddech i nie trzeba żadnych masek, nie trzeba niczego. Przyroda sobie radzi, nawet odżywa bez człowieka. Jest cudownie, jest to, co Pan Bóg sobie zamierzył. W dobrej swojej woli. Właśnie o tą dobrą wolę tutaj w tym wszystkim chodzi. O tą dobrą wolę Pana Boga. Zrobił to dla nas. Powiedział, czyńcie sobie ziemię poddaną. No, niektórzy to na opak zrozumieli. Bo wszystko ma być zgodne z Jego wolą. Z Jego woli oddychamy, z Jego woli jesteśmy na tej ziemi. I choć większość ludzi gdzieś tam po świecie w ogóle w to nie wierzy, mają swoje teorie na temat powstania świata i wszystkiego, wierzę głęboko w to, że jest tak, jak Pan Bóg to objawił.
Z dobrej woli. Pan Bóg zobaczył, że to dobre, tak, prawda? I nazwał to tak. Potem zrobił to, zobaczył, że jest to dobre i tak dalej, i tak dalej. No i co ten Pan Bóg teraz sobie myśli? No zrobiłem wam fajnie, to tak jakbym, nie wiem, ktoś wyremontował piękny dom, mieszkanie i wpuścił tam hołotę, rozwalili wszystko. Właściciel przychodzi, o, taki ucieszony, pewnie się cieszą, nie patrz, a tam jest totalny Saigon. No i co? Cieszy się, wdraża naprawy, plany naprawcze, wysyła swojego syna, a ci go, kurde, co to za jakiś tam malarz, kurczę, będzie mi to mówił, no na krzyż z nim, nie? Wywalili chłopa, koniec, po temacie. No i tacy są ludzie pod wpływem złego ducha. Zły duch zrobi wszystko, żeby to, co dobre, nie doszło do głosu. Wszystko. Jest jednak jedna fajna broń, która niweczy wszystkie zasadzki. Skoro Pana Boga wolą było to, żebyśmy żyli w dobrym świecie, bez zarazy, bez głodu, bez tych wszystkich wirusów, bez całego tego politycznego kotła, który mamy obecnie, to powinna być Jego wola spełniona. A kiedy jest spełniona wola Pana Boga? Kiedy ona się wypełni? Kiedy ta wola Pana Boga będzie spełniona? No kiedy my będziemy robić to, co nam powiedział, żebyśmy robili. Prosta sprawa. On nie żąda od nas cudów. On tylko chce prostej rzeczy, a jeśli sobie nie radzimy, to powiedział, żeby się do Niego zwrócić. Dał nam Archanioła i dał nam modlitwę. Tą najważniejszą modlitwę, którą ułożył sam Bóg. Szukałem tam gdzieś po internecie, bo tylko tyle mogłem, odniesień do modlitwy Ojcze Nasz. Z tych przekładów i tak dalej, czy to jest prawidłowo, bo wiadomo, że Bóg nie może wodzić na pokuszenie i takie tam inne, nie? Ale zawarł tam szereg takich wskazówek. I to jest wbrew pozorom do wypełnienia modlitwa bardzo ciężka, bo no, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, jest nie do przejścia dla niektórych ludzi. To jest nie do w ogóle, nie, no nie da rady, nie ma opcji.
To jest naprawdę to, co czyli co? To Pan Bóg nam może odpuszczać to, że rozwaliliśmy ten świat, tak? To piękne mieszkanie, ale my nie możemy odpuścić po prostu tamtego czy tamtego, bo nie, bo on mi tam, tamto, bo to jest w ogóle nie do to się w głowie nie mieści, to jest ciasno. Ale Michał Archanioł przychodzi z pomocą i on tam te wszystkie zasadzki i zmiękcza człowieka od środka, sukcesywnie, powoli. Tylko żadna modlitwa nie będzie działać. Żadna. Żadna. Jeśli nie będzie woli człowieka. Sam Bóg i Michał Archanioł i ktokolwiek inny, wszyscy święci, nie będzie tak, że nagle pach i zmieni ci to, bo to nie, bo to Pan Bóg dał ci wolną wolę. Skoro ci ją dał, to ci jej nie odbiera, on ci tego nie chce wziąć. Ale jeśli ty powiesz, dobra, idę z tobą, jest to, nie wiem, jak się to robi, pomóż mi, prowadź mnie, to on ci takich ludzi da na drogę, że cię poprowadzą. On tak pokieruje tobą, jeśli ty będziesz się szczerze modlić, że wszystko będzie w porządku. I nie ma w tym naprawdę żadnej filozofii. Wystarczy tylko mocno w to uwierzyć i chcieć. Słuchajcie, stoimy na progu sytuacji, gdzie w kraju naszym mamy wybory i takie inne rzeczy. Ja tu nie chcę mówić jakiejś agitacji politycznej, to nie o to chodzi. Ale dobrze by było i o tym marzę, żeby ten wybór był zgodny z wolą Bożą. Żeby to było zgodne z tym, co Pan Bóg chce. Żeby to było zgodne z Jego oczekiwaniami wobec nas. Ponieważ prawdopodobnie, to jest tylko takie moje przypuszczenie, wypełnią się właśnie słowa Faustyny albo się nie wypełnią. O wywyższeniu nas w potędze. Jeśli Polska będzie posłuszna woli mojej. I znowu ta wola, prawda? Dobra wola. Jezus jak przychodził na świat i aniołowie zstąpili z nieba, to powiedzieli: chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Nie tam Żydom, muzułmanom, katolikom, czy tam jakimś innym jeszcze. Nie. Ludziom dobrej woli. Bo Pan Bóg wie, że jeśli się nawet gdzieś tam pobłądzi, pokombinuje, a chce się odnaleźć tą prawdę, to ta prawda do ciebie przyjdzie. Ale zanim dojdziesz do tej prawdy, to tych zasadzek złego ducha jest milion.
I tutaj Michał Archanioł po raz kolejny. I myślę, że dobrą metodą będzie ta właśnie modlitwa, do której dążę, to jest ten koniec mojej wypowiedzi. Tylko taka przeżywana ze serducha, o te wszystkie sytuacje w kraju, na świecie, pandemię. Już nas mówią, że jakieś dżumy wychodzą teraz znowu, jakieś kolejne nam wypuszczają dziadostwo. To zaraza, to jest makabra, to nie jest normalne życie. To nie jest zgodne z wolą Bożą. A więc każdy powinien teraz zamknąć oczy i tak z głębi serducha, obojętnie za kim jesteście, za kim głosujecie, co robicie. Ale jeśli chcecie iść z Bogiem, to zamknijcie oczy i powiedzcie tak mocno: Ojcze nasz, nasz Tato, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. To też jest ciekawe zagadnienie. Co to znaczy, żeby się Jego imię święciło, ale to kiedy indziej. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i tu na ziemi. Wszystko było zgodne z Twoją wolą. Daj nam, żebyśmy nie zdechli z głodu i zarazy. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Pozamykali sklepy podczas pandemii, potem potwierali, kolejki były, nie wiadomo co, wszyscy się bali, że potem nie wiadomo zapasy robili cuda. Jaki to miało wydźwięk wtedy ta modlitwa? Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. To, co mówiłem wcześniej, nie do przejścia rzecz dla niektórych, ale mam nadzieję, że u was nie ma tego problemu. I tutaj Pan Bóg nas nie wodzi na pokuszenie, natomiast spraw, żeby Michał Archanioł był obecny w naszym <laughs> życiu i żebyśmy nie ulegali pokusom. I nas zbaw od złego, od złych wyborów, od nie tylko tych politycznych, ale życiowych przede wszystkim. Patrzcie, ile ludzi w tej chwili zastanawia się, o co to chodzi, bo raz za razem wychodzi, że kierowcy autobusów ćpają, cuda nie widy, nie? Jak człowiek jest zniewolony przez narkotyki, to wszystko, jak to jest dostępne i to wszystko jest takie normalne, jak wypicie piwka na ławce z kolegą. A potem wsiadamy za kółko, nie? Jedziemy i ryzykujemy. Na przykład ja sobie nie wyobrażam, że wsiadam z dziećmi do autobusu i potem ląduję tak jak tam w Warszawie, tam nie wiem, ginie mi dziecko, bo jak ktoś sobie tam dojcika wcześniej, czy tam coś sobie. To jest niezgodne z wolą Bożą.
Więc jeszcze raz. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw nas od złego. Amen. Z Bogiem. Dokonajcie dobrych wyborów w życiu. Róbcie wszystko, żeby być miłym dla oka Pana Boga i Chrystusa i Ducha Świętego. To jedno i to samo. Nie dajcie sobie wmówić jeszcze najważniejszego, że inne religie tam, już tam wschodu, że to no Allah to jest ten, to my tak, my mamy tego samego Boga, tylko tamten to się tam u nas nazywa Franek, a u was nazywa się Staszek. No nie. No tam jest Allah. I jak sura głosi, napisana na tych wszystkich meczetach, że nie został zrodzony i nie rodził i nie został zrodzony i nie jest po prostu ten, czyli przeciwieństwo do Chrystusa, tak on jest jeden, a my mamy jednego w trzech postaciach. Także jakby trzy w jednym, o tak. A tamten jest jeden, więc to nie jest ten sam. To nie ma nawet takiej opcji. Nie dajcie sobie wmówić, że ten się nazywa tak, a ten tak, ale to jest to samo, mamy to samo, super. Nie, jest jeden Bóg. I pamiętajcie, który za dobre wynagradza, a za złe niestety karze. I tu jeszcze jest ta dodatkowa opcja. Trzymajcie się go całymi rękami i nogami, bo może idą złe czasy. Natomiast po niedzieli okaże się, czy Faustyna miała rację, czy zasługujemy, czy jesteśmy po prostu takim narodem, który musi być w niewoli niemieckiej, rosyjskiej, pod zaborami, to wszystko, czy po prostu możemy stanowić o sobie i być potęgą na świecie. I już to absolutnie na koniec. Jest taki psalm, który mówi o jednej rzeczy, że jeśli Pan Bóg domu nie zbuduje, na próżno się trudzą ci, którzy go wznoszą. To się nie tyczy tylko do domu, do budynków, czy do swojego życia całego, jak gdyby, nie? To się tyczy także i do państwa, i do narodu. Jeśli Boga nie będzie w tym, to choćbyśmy chcieli nie wiadomo jaką być potęgą, a nie będzie w tym Boga, to się nie uda. W biznesie się to nie uda. W każdej dziedzinie życia, małżeństwie, kapłaństwie. I nie plujcie na księży.
Bo wielu wśród nich, niestety, jak się okazuje, to są ludzie, którzy zostali zwerbowani po to, żeby być księdzem i żeby rozwalić ten kościół od środka. Prawdziwy ksiądz z powołania, prawdziwy ojciec duchowny nie gwałci dzieci, nie robi takich cudów. To jest robione po to, żeby rozpierdzielić kościół od środka. Zobaczcie taką książkę Kret w Watykanie. To jest petarda. Nic dodać, nic ująć. Zostańcie z Bogiem, dokonujcie dobrych wyborów, trzymajcie się Jezusa, a ja się jeszcze na pewno pojawię. Coś może mądrego powiem. Natomiast zanim postawicie krzyżyk gdziekolwiek, pod którymkolwiek z nazwisk, możecie szybko powiedzieć: Święty Michale Archaniele, chroń nas, albo Ojcze Nasz. Zdrowaś Mario też nie zaszkodzi. Duchu Święty, przyjdź, oświeć mnie, pomóż mi dokonać dobrego wyboru. I to przy każdej rzeczy. Przeżegnajcie się. A na pewno dobry duch będzie z wami. I tak was zostawiam.